Dzień dobry. siódma dwanaście. Ludzie skrobią szyby na samochodach, a kobieta mnie na rower wyciąga, a ja na dwunastą do pracy. Próbuję się doszukać jakiejkolwiek logiki w tym wszystkim, ale nie warto. Właśnie jedzie przede mną cholera. O, pies ją zaatakował. Bardzo dobrze. Po co tak wcześnie rano wyjeżdża? O, a mnie nie zaatakował. No dobra. Ta mała przejażdżka była w planach, takie dwie, dwie i pół godziny. Zobaczymy, jak wygląda w lesie.
Super wycieczka.
Bardzo super, naprawdę. Zamiast w domu siedzieć...
Mrozkowato, ale fajnie zdrowo.
A, zamiast w domu siedzieć ciepłym, to nie na rower. siódma dwadzieścia pięć, ludzie kochani. Normalni tak się nie zachowują.
Idzie.
A co ja mam zrobić, biedny miś?
Dzisiaj smutna jesień. Nie ma smutna jesień, nie ma słoneczka.
Jaka? Jaka smutna jesień? Co ty pie...
Tak, Szafirku, już jesień, już idzie.
Co ty opowiadasz? Dojeżdżamy do szosy obwodowej, do drogi krajowej numer dziesięć. A tutaj mamy budowę S dziesięć. Tutaj docelowo pod tym tunelem będziemy przejeżdżać kiedyś, jak to ładnie wszystko porobią. Teraz przejeżdżamy przez teren budowy. Zaraz jakiś cieć łopatą pewnie w nas rzuci. Zobaczymy. Nie, spoko, chyba dzisiaj nikt nie robi tutaj. Kiedyś pewnie też tu na chwilę nam zamkną przejazd. Teraz pewnie sobie poczekamy. Też nie, chyba nie ma wielkiego ruchu. Słońce już wyszło nad Konary. zero stopni, pokazuje czasami minus jeden. W zasadzie tak cały czas od początku.
Zobaczymy, co tu robią.
Może już skończyli remont tunelu, albo jeszcze nie zaczęli. To mi wygląda na nieruszone w ogóle. Jedziemy nad nasze ulubione jezioro, jezioro jezuickie w Puszczy Bydgoskiej. Zobaczymy, czy przymroziło trochę, czy nie. Ale z życiem, z życiem, a nie jak emerytka. Kula się.
Wrócimy nasze stare ulubione.
Pięknie, cicho. Nie ma już żadnego motłochu, śmieci, wszystko wysprzątane.
Ale ja jestem.
Aha, znaczy co, że motłoch jest, tak?
Nie, moje ulubione jeziorko i spokój. Jak nikogo nie ma właśnie, to jestem z nimi.
No tak jest właśnie najlepiej.
O.
Zaraz jakieś małe śniadanie na powietrzu. Najlepsze, jakie tylko może być. Na powietrzu. Jeszcze rzut oka na jeziorko. Pięknie. Wymroziło?
Tak, zamroziło, ale miło. Sympatyczna wycieczka. Zdrowa. Super. Piękny las, pięknie słoneczko nam świeci. Naprawdę. Można tak fajnie odpocząć, zrelaksować się, jeżdżąc na rowerze.
Tak pomału kończymy tą jesienną, bardzo zimną wycieczkę. Bardzo zimną. W styczniu to będę błagał o takie temperatury. Ale jak pomyślę, że jeszcze dwa tygodnie temu jechaliśmy do Źródlisk i na Łąki Studzienieckie, ubrani na krótko, prawie trzydzieści stopni, nawet było tam miejscami przekroczyło chyba trzydzieści stopni. A dwa tygodnie później pokazuje minus jeden. A to dupy nie urywa. Ale jest pięknie.